Ozdoby choinkowe, wycinanki kurpiowskie, Mikołaje i aniołki zaprezentowali twórcy ludowi na Kolneńskim Jarmarku Bożonarodzeniowym. Jarmark zorganizował Kolneński Ośrodek Kultury.
Dzisiaj po raz pierwszy w Kolneńskim Ośrodku Kultury i Sportu zaprosiliśmy wystawców, rękodzielników na jarmark bożonarodzeniowy. To jest po raz pierwszy. Jak już wiadomo, tradycją się stało, że jarmark wielkanocny już kilka edycji było, a ten jest po raz pierwszy. Spróbujemy. Jak widać, cieszy się, bo zgłosiło się 14 wystawców.
Jarmark Bożonarodzeniowy to kolejna impreza organizowana w Kolneńskim Ośrodku Kultury, której celem jest kultywowanie tradycji regionalnych.